Witamy Was w kolejnym odcinku weekendu. Uznałyśmy z Natalią, że świetną formą aktywności fizycznej jest tenis stołowy.
Zwłaszcza w weekend. Zapraszamy. W związku z tym, że rozpoczęła się szkoła, już dziś o 21:30 zapraszamy Was do łaźni na Mystical. Wstęp 15 zł.
Również dzisiaj od godziny 10 do godziny 15 możecie wybrać się do Galerii Świdnickiej w bardzo szczytnym celu. Odbędzie się tam zbiórka krwi, a jak wiadomo, krew to najważniejsze lekarstwo ratujące życie, dlatego przyjdźcie, bo warto pomagać.
Zapraszamy Was również do kina, m.in. na komedię wojenną Ambasada
Carrie, horror,
oraz film akcji Maczeta zabija. W sobotę zapraszamy Was na hip-hopowo w Bolku od godziny 16:30. Zagrają dla nas
Bisz, Akademia i wiele, wiele innych zespołów.
Więcej informacji na stronie Sioku.
Jeszcze bilety.
No to mów.
Aha. Bilety w przedsprzedaży 20 zł, a w dniu koncertu 30.
I właśnie ogromem Beaty. To już wszystko w tym odcinku weekendu.
Zapraszamy Was za tydzień, a my tymczasem wracamy do gry.
Po!
Ej.
Po, po!
Ale nie mówmy tego tak, bo nas wyśmieją.
Save our sounds.